Nos, centralna struktura twarzy, odgrywa ważną rolę w postrzeganiu kobiecej atrakcyjności. Pomiędzy nosem żeńskim i męskim istnieje wiele ważnych różnic, które należy wziąć pod uwagę przy planowaniu leczenia. Kobiecy nos ma mniejszy i delikatniejszy szkielet kostny niż męski nos. Grzbiet nosa jest węższy, z delikatną wklęsłością zależną od wieku. Dla porównania nosy męskie są zwykle większe i dłuższe. Mają szersze kości nosa, a grzbiet jest prostszy, z bardzo małą przerwą na koniuszku. Kąty nosowo-wargowe i nosowo-czołowe są bardziej rozwarte w nosie żeńskim niż w nosie męskim. U kobiet nozdrza i podstawa nosa są mniejsze. Celem wykonywania feminizacji nosa jest zmniejszenie ogólnego rozmiaru nosa i zmiana jego kątów na bardziej przypominające kobiecą formułę atrakcyjności. W feminizującej plastyce nosa grzbiet i czubek nosa na ogół muszą być zmniejszone z końcówką uniesioną. W przypadkach wymagających chirurgicznej interwencji celem jej jest wykonanie feminizującej plastyki nosa, wewnątrznosowej lub otwartej. W większości przypadków konieczne jest zmniejszenie garbu grzbietu nosa i zwężenie nasady poprzez niskie złamanie kości nosowej. Profil grzbietu nosa może pozostać prosty, ale niektóre pacjentki proszą o więcej ugięcia grzbietu. Duże nozdrza można zmniejszyć przez modelowanie chrząstek, wycięcie skóry w progu nosowym celem zwężenia skrzydełek. Szczególną uwagę zwracamy na uniknięcie niewydolności zastawki. Należy pamiętać, że nos musi pasować do twarzy, w tym sensie, że mały nos nie będzie wyglądał harmonijnie na dużej twarzy, jakkolwiek byłby feminizowany. Co ważne, korekcja nosa jest często łączona z innymi operacjami, na przykład redukcją czoła w celu zmniejszenia ostrego kąta widocznego w profilu lub uniesienia wargi.